Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj wraz z Heniem.
Wraz z Mikim.
Wraz z Heniem.
Cześć, witajcie, z tej strony Mafia Solec.
Podobno.
No.
I dzisiaj będziemy grać sobie w te maszyny rolnicze i będziemy robić sad, jak wam obiecałem.
I wy będziecie to hejtować, bo wy tego nie lubicie, ale to jest zajebiste. I ja wam mówię, żeby tego nie hejtować, bo dzisiaj odcinek będzie naprawdę fajny.
Tak. Bo tak będziemy się bawić w sad.
No, bo będzie to coś innego niż FS15.
Jo, a ja wam... O, jest. Na początku wam...
Ty, zobacz, chciał... Kurwa!
<gasps> Adam tam...
Adam! Chciał nam porwać, uprowadzić już chciał.
Bez hitu, zaraz pokażę.
Adam już chciał nagrać trzecią część uprowadzonej.
Ja wam pokażę tu rodzinę Adama. W szałasie, o, proszę bardzo.
No. Sadzonki tam są w środku.
Czekaj, bo nóżką teraz będzie. O, nóżka raz, nóżka dwa. Rączka, nóżka, dobra, nieważne. Matko święta.
A mnie się kichło, przepraszam.
No i tu mamy taki kombajn Frosta, smaczna i prosta. I tu mamy do pożyczek, do jakiegoś agrestu.
Prawdopodobnie do porzeczek, do... tak, do niskokrzacznych.
Tu mamy kosiarkę bijakową firmy Vogelnot.
Jaką?
No te co pługi mają.
A wijakową? Czy jak?
Bijakową.
A bijakową, fajne.
Tu mamy naszego Masseya, który posiada, proszę bardzo, tu w środku wyciszenie w kabinie posiada, której kabiny nie posiada.
<laughs> Kamerę, cofania, ale bardzo ładny ten, ładny opryskiwacz był.
Monitory. Wszystko posiada. Tu mamy sadzarkę do naszych sadzonek. A nie mogę się odwrócić do końca. I jakąś kolejną kosiarkę bijakową do trawy czy do czegoś. O, tu nam się Adam, widzimy, pojawił.
O.
Może tym razem zasadzimy sobie agrest.
Patrz, wszystkie sztuki zarąbał.
A ja. Jadziem, tutaj możemy sobie, o, proszę bardzo.
Ksenna, ty, czemu ten fotel się Ksenna nazywa?
No bo to jest tak senna ekstra.
Ekstra. O Boże, urwie błot, o Boże, wypadnie Adum nam i ten.
Matko boska.
Krzywda mu się stanie.
Tam.
Dobra, teraz...
Jadziem. Tu mamy z tyłu ładnie pokazane. Dobra. Teraz my dojechaliśmy na pole. W którą stronę będziemy?
Nie, i nie wiem, czy właśnie tak by nie było lepiej, bo nie będą tak blisko siebie rządki, możesz może wtedy szybciej jeździć.
Sądzisz?
Od poprzeczniaka tak lecisz od razu? Czy no jak chcesz jeździć, obojętne.
Może tak.
Może ty, może ten jednak agres, może jest jednak w tą stronę.
No może tak. Tylko mam mało sadzonek mamy. No bo mam mało sadzonek, słuchaj.
No.
24% dużo nie zrobimy.
A mówię, a to trzeba będzie samemu wtedy wyliczać co ile to ten. Zobacz, Adam został opuszczony, sadzonka została przez niego wzięta.
Musimy wolno jechać, zobaczcie.
Żeby on nadążył wysiew zrobić.
Wysadzanie jakieś.
On sadzi ogórki, później będziemy kopać.
I tam proszę bardzo, takie sadzonki piękne.
Gdzie ty je widzisz?
Tutaj, no.
Aha, bez kitu.
Tutaj, no.
O lol.
To poczekaj, bo trochę zjechałem.
Ale zasadził, było widać, że zasadził, także Adam jest spoko.
Adam jest cool.
Patrz jak siedzi, bo widzę, że już tu sadzonka posadzona była, ale zaraz będzie takie hap. I już nie mówiłem? Jest.
Ale że mu się nie znudzi, tak nie?
No widzisz, no za to nie trzeba płacić. Fajna koszula franelowo tako.
Franelowa.
Nie no, bez kitu MF, istny MF. A ty jaki kurde zarost, taki Boryna.
Boryna.
Bardziej obcinty trochę.
Maciek?
Maciej.
Maciej.
Maciek, Maciej, Maciuś, co się stanęło się?
Boryna się zabił.
Ciekawe ile te krzaki będą rosły.
Właśnie nie wiem, ciekawe.
Ej, tu jest cykl lata?
Tak, to masz cykl 4 pory roku.
Wow.
A co można robić?
Teoretycznie mechanikę masz, no masz wielce czas, dzień każdy i tak dalej.
Aha. A w zimę ten śnieg normalnie wszystko przykrywa?
Właśnie nie wiem, bo jeszcze nie doszedłem do zimy nigdy.
Zobaczcie, ale beka, fajnie to widać.
Zawsze się nudziłem do zimy.
Tak się spojrzy, on zeza chyba ma.
No i tam.
Kurna.
Ważne, że robi.
Ile tych sadzonek?
20% to nie wiem, 200 sztuk jeszcze?
O, no to ładnie. Grubica.
No to co to jest, jak to na jedno wchodzi w dwie.
Nie, ale seryjnie ta gra naprawdę jest ekstra.
Tylko mogę na przykład animację być dane, że te koła się kręcą, załóżmy, że jakaś animacja, że tak trochę ziemię odgarnia.
No, no. Nie, nie ma co już tak wymagać, mimo wszystko są fajne maszynki zrobione.
Jakby do tej gry wychodziły stopniowo aktualizacje co rusz i poprawiając nawet tak w małym stopniu coś, to by było też już fajnie.
No. A jak to jest obornik właśnie? Rozwalać tutaj już obornik na rolnicę?
Nie, będę chciał kiszonkę w ogóle robić, bo nie robiłem jeszcze także kiszonki.
Bez kitu ciekawe jak to kukurydza i w ogóle wszystko wygląda. Jestem bardzo ciekawy. Ksenatoris. I co te drzewa są takie tam białe? A to są te...
Właśnie są, albo mi się tekstury nie coś popsuły.
Nie, nie, nie. A to nie są czasami te wiśnie? Czy jakoś tak to białe?
Ale to aż tak by kwitły na biało.
No. Kurna, widzisz, on nie sadzi.
Poczekaj, bo znowu.
Już mu wyjechał.
No bo żem wyjechał.
To nawet prosto nie potrafi jeździć.
Wiem.
Kurde. Zero techniki. Kurna, zwolnij trochę.
Już, Boryna saś. No po prostu widzicie, no zaraz sobie tutaj myślę, że puścimy piasownika, bo nie będziemy się zanudzać tutaj.
Teksturki fajne.
Bo tu są jak emocje jak na grzybach, jeszcze sobie jeden rządek tylko przesiejemy.
Bez jaj. Chodźmy na grzyby.
Posadzimy.
We fesie pojedziemy na Boluśowie.
Może by było. Jo.
Co tak, mi przód zarzuca, a obciążniki to są do tej gry?
Właśnie nie wiem.
O kurwa.
No nie dosadził. Dosadź tutaj. Boryna.
Dobra.
Brawo. A, czyli podznikały te.
No tak, mówiłem. Trzeba po prostu jeździć wolniej i tyle.
Głop. Dobra, pojadę tutaj.
Co ty żeś nie... Rewersa nie możesz włączyć?
No zacina mi się rewers, naprawdę.
<laughs> Jo, już jest rozwalony ciągnik, jest do naprawy.
A ja. Pojadę teraz te. O, jakie wyciszenie od razu słychać.
Aha.
Tu mamy, proszę bardzo, 2-3 km na godzinę, 410 obrotów, skrzynia CVT. Ten ciągnik innej skrzyni nie posiada, mamy w środku ruchomą wskazówkę od obrotów, ruchomą wskazówkę od kilometrów. Cały czas nam się kierunki palą, jakieś zwarcie chyba mamy coś w tym stylu, nie mam pojęcia.
Nie no, fajnie to mają.
Możemy obserwować naszego Borynę w dalszym ciągu.
<laughs> Nie, ale jak na taką grę, to mi się wydaje, że jest super zrobiona. W FS-ie jeszcze nie ogarnęli takich rzeczy.
No, po prostu
Jeżeli takie coś by było w FS-ie, to uwierzcie, najlepsza gra.
ciekawe by to było nawet.
No bo mówię, no ciągle to jest jednak niech teraz patrzą na rolnictwo. <laughs> Jo. Weź go nie oślepiaj, bo kurde.
Jak trzyma to... O! Kamień.
Weź nie oślepiaj naszego sadzącego Aduma.
Chyba te sadzonki chyba znikają nawet.
Mówię, a teraz patrząc na niektórych rolników widzą właśnie takie sady, różne jakieś tam plantacje itp. itd. I przydałoby się takie coś w FS-ie.
No.
U nas bynajmniej jak czasami jedziemy na Warszawę czy gdzieś w stronę Łodzi, to same warzywnictwa, nawet praktycznie pola są tylko wykorzystywane do warzyw, czy też są przeznaczone na sady i te różne takie sadzonki.
Beka by zawsze była. Tak to bywa.
I coś takiego w FS-ie powinno być, no.
Truskawek dużo jest.
Bo mówię, lipa jest totalna. Właśnie truskawki, ciekawe jak to wyglądają.
No nie wiem, czy tu ma truskawki są, wiesz, tak ci powiedział. Nie ma chyba, nie ma, nie ma.
Nie no, powinny być. Ale nie ma czym by je zbierać, no właśnie, bo przecież...
Ręczno by jechało się.
Tak.
Aha, no jedynie byś pojeżdżał i z przyczepką taką i by ci ten.
No a jak? No. A ja? O, nawet znać ten rządek taki tutaj ten.
Widać, bez kitu.
Tak leciutko.
Jestem ciekawy, jaki cykl rośnięcia będzie.
Zaraz się przekonamy, tylko dojadę do końca.
I co ty, właśnie, co teraz będziesz robił, jak opuści na pracowniku?
Opuszczę pracownika.
I?
I może weźmiemy coś i zobaczymy. Przyspieszymy może trochę czas. Bo zobaczymy, będzie pracownik chciał.
Nie, nie. Pojedziemy i porobimy coś. Jakąś inną maszyną.
No tak, no bo weźmiemy kosiarkę, może trawę zetniemy między rządkami, o.
A, no czemu nie? Masz jakiś jeszcze... A, ten żółty ciągnik jest jeszcze ten.
Można by. Tak. Ale nie, pracownik będzie swoim ciągnikiem.
To.
No tak, na wynajem.
Oluju.
No co my teraz sadzimy?
Nie, porzeczkę albo agrest. Albo coś takiego.
Prawa agrest, dobra, masz całe dane pole ogólnie.
O. O, przepoła. Półtora, prawie 2 hektary mamy. Hektar 90.
Tak. Dobra, my musimy sobie to.
Poziom nawożenia 0. Biedna ziemia.
Nawożony 0?
No.
Ta.
No. I co ty teraz? I co ty musisz jechać na farmę, że pracownik?
No, bo możemy pracownika tylko puścić właśnie z tego.
Serio? Wow. Kurde, to nieźle obcykana.
Pracownicy.
Ty musisz pole mu zaznaczyć?
Słychać telefon, nawóz. Poczekaj, bo on fajnie pryska, to zobaczymy. O ile się nie mylę, to on samolotem przyleci.
Tak.
No tak, bo
Skąd wiedziałeś, które pole zaznaczyć?
chyba wiem, które są moje pola, nie?
O, a to na zielone się podświetlało chyba.
Tak, bo jak będzie, jak Saton i pryskają, to chyba samolotami, wiesz? Tak mi się wydaje. O, jadzie!
A nie wypuści nic. A nie. O sino.
Ja się nałykałem. No, tak się nawozi tu pola właśnie. Znaczy, no nie, tam gdzie zboże, to normalnie, czyli z siewką, ale tam gdzie sady, to się nawozi z tym.
Już? Już czy nie? O. Nasz Adum jadzie na obiad.
A dobra, ja tam jeszcze pracownika jeszcze musimy. Pracownicy.
Właśnie jak z budynkami już coś.
Aha, nie mogę pracownika chyba dobra przecież tak.
Co? Nie no poczekaj, siew groch, jęczmień, pszenica.
Nie mogę pracownika.
Zbierz nie, zmień pole na sad.
Nie mogę.
Zmień sad na pole.
Zasadzimy sobie do tej po prostu jeszcze jeden rządek. To nam tylko starszy, bo i tak sadzonek nie mamy.
A no, no bo więcej już nawet, no. Do połowy rządka nam powinno starczyć, nie więcej.
No bo nie przewidziałem, że tyle aż będzie potrzeba tych sadzonek. Myślałem, że to będzie trochę rzadziej szło.
Ten, ale widzisz, co kropeczka to i ten.
No ale nie wiedziałem, że to takich tych jest.
Sadzoneczka. Co kropeczka, sadzoneczka, tak?
No w sumie jo, bo drzewka to się trochę rzadziej sadzi.
No. No, bardzo ładnie.
No. Saś.
Weź trochę w prawo daj.
Będziemy mieli może 2,5 rządka tych porzeczek. Nie, agrestu, przepraszam bardzo.
Jo, no ale kompania się nie będzie opłacało odpalać.
Ale kombajn kupiłem specjalnie właśnie, o proszę bardzo, burżuazja, nie? Do połowy może dojadę.
5%? Nie. Ty. Aż tak szybko nie ubywa.
Może do końca dojadę.
Nie, do końca na pewno nie.
Myślisz?
Ci tak na dwa te starczy.
Na dwa?
Na dwie kropki.
A mi się wydaje, że starszy.
Nie, no co to jak mieliśmy 20 coś.
Nie, no dobra, nie starszy.
Dwa przejazdy żeś tylko zrobił, no to pomyśl, że ubywa tak po około 8, a my mieliśmy 6. No to akurat na 2.
Na dwa, no to może i na dwa nie starczy, no ale zobaczymy. Proszę, proszę bardzo.
Na 2 około chyba wchodzi 10 sadzonek na 1%.
Dobra, już teraz sadzonki powinny znikać z tego koszyczka.
Na ostatnie, pewnie ostatnie 10 będzie znikać.
No, tyle sadzonków tu leży, ale
No. Fajnie to zrobione to.
na ostatnim procencie.
A szkoda, że nie ma na przykład, że jest pełny sadzonek i tak ubywa cały czas.
No.
Jeszcze też fajnie by mogli to dopracować.
Też było spoko. Te kółko byś mogło.
O Boże!
Matko święta, balon.
Ja pierdzielę, żebym się przestraszył, ty. Myślałem, że to takie coś wielkiego podjechało.
Jo, pracownik podleciał samolotem.
Taki grizzly po hajs. <laughs> ZUS po hajs.
O, już ubywa chyba.
Oho.
Tylko szkoda, że najpierw z jednego, a potem z drugiego.
No, że lewą, prawą nie tak bierze. Ale.
Trudno. A, to 0% było.
No zero, ale to musi wybrać wszystkie.
No, czyli mamy jeszcze w gratisie terenu.
Aha, no ja ci pokazuję, do końca chyba starczy, a nie.
Nie.
To przybywa. Tam jakiś jedzie pick-upem. O, dobra, koniec.
Dobra, dziękuję.
Weź posadzi mi ogórki.
Nie da się chyba.
Ej, tu masz, co to masz za magazyn jakiś, tak?
Ogórków. Tu mam magazyn na buraki i ziemniaki.
O lol, fajnie zrobiony też.
O, całkiem.
A jak z budynkami rozbudowałeś już coś, czy nie?
Wszystko na maksa.
A. O kurna, ty weź, bo Adam się nie ma pasów zabity.
Pojadziem.
Jakie trójkąty na tej na przyczepce.
No.
Nie, ale fajnie, żeś to teraz już rozbudował. Tu wiele więcej terenu jest niż... Bardziej mi się tu podoba, jak są te maszyny, niż tam, co były na tej kostce.
Nie, to ta kostka jest taka średnia.
No mówię, tam lipa była. Tu nawet zona ma. Ty, jakie fajne biny są. Big buggy znaczy, przepraszam.
No.
Lol. Sino.
Weźmiemy sobie naszą kosiarkę bijakową Pogelnota.
Cicho.
Bijakową, tak, panie, bijakową.
Ty, przecież on się zerwie.
No gdzie no?
Oluju. Jaka ona wielka, ty. Nie wydawała się aż taka ogromna.
Może weźmiemy tamtą mniejszą.
Masakra. Ta to jest, nie wiem, do obcinania rowów.
Może ona...
I nie wiem czego jeszcze.
Bez kitu, to w sumie całkiem możliwe. Weźmiemy tamtą mniejszą, tak będzie lepiej stanowczo dla nas.
Daj mi cukierka jakiegoś.
Nie.
A co masz tam po prawo?
Gdzie?
No tam słoma?
Czekaj, tam? Nie wiem,
Czy to słoma chyba jest?
nie, czepić tego nie mogę?
Włączyć sobie kolegę do przodu trochę.
Ty, gdzie to ma znaczek?
Ej, to nie ma w ogóle tych. Pokaż to. No nie. Jak to puścić?
Aha, bo to jest na przód pewnie, wiesz? Czekaj. Tak mi się wydaje.
O chuju.
Ja ziem.
Nie mamy śruby, ponieważ śruba została ukradziona przez Adama. O Boże.
Ja ziem. Ty poczekaj, to sobie co zrobimy? Żeby było śmiesznie, to zapryskiwać zapnie, będziemy pryskać już. Na grzyba, bo to widzisz, to młode, to będziemy pryskać.
Żeby się choroba nie rozprzestrzeniała. Aha. A myślałem, że nie da.
Sobo. To niech kopie zestaw. U, prysko.
Kurwa po oczach. No weź, no co ty robisz poza trubą Adama. I całą jego rodzinę.
<laughs> Dobra, poczekaj, to ja trzeba będzie wyhaczyć te rządki. A dobra, widzę mniej więcej.
Zresztą no.
Cicho. A jak mogę zmienić na tam?
Czemu on idzie bokiem? Ja możesz obciąć najpierw, a później ten.
Nie, bo wiesz co, chciałem zobaczyć, jak to się opuszcza. Jak się od razu opuszcza, o.
Aha, nie ma.
Można tego opuścić? Można.
Puściłeś to?
No.
Weź przestań.
Cicho, cicho, cicho. Dobra, bo nam to opryskiwać pryska.
Ścina? Wątpię troszkę. W ogóle to jest ścinarka?
A mówiłem wziąć kosiarkę bijakową.
No, ale ty, jak ładnie widać, że opryskane.
To przynajmniej opryskamy sobie. To opryskamy sobie nasze dwa rzędy chociaż. Proszę bardzo, tu taki piękny nam leci, opryskiwany, opryskane.
Zobacz, jebany w ogóle nieprzygotowany, gdzie są rękawiczki, gdzie jest maska, gdzie jest kabina, ciągnik z kabiną, nie?
W ogóle bez kabiny, nie? Jak tak można w ogóle?
Nasz Boryna wytrzyma wszystko.
A ja. Nie, bez to nie wiem, jak to działa, to by to.
Nie wiem, co to w ogóle jest, to jest kosiarka, to jest glebogryzarka, ty, ziutek.
No ale to naprzód jakoś, no to przecież.
No ale to do ciągnika, który ma wał. Łek, wom.
No to nie ma nic z tyłu, ani z przodu. Więc to.
No, a ten nie ma z wałka wom.
Ale nie można zaczepić na tym.
No to większym tym.
No to mówiłem. Patrz, kręci się cały czas.
Ale większym tym musisz to zrobić. Czemu ty już odjechałeś stamtąd?
No bo tam tylko były dwa rządki, to wzięło, a teraz weźmiemy kosiarkę bijakową.
Kosiarkę bije. Mógłbyś mówić po prostu kosiarka?
Kosiarkę.
Dla mnie, dla Darka. Po prostu kosiarka.
Weźmiemy sobie na sameja. Właśnie, lusterko się nie walnął prawie.
No ładny to jest przodek. No ten ładny jest. Fajny przodek ma.
No.
Nie wiem czemu, ale te kółka z przodu takie dziwnie dziwne.
No bo to jest sadowniczy.
Malutki.
No kurwa, jaki.
Jak z klocków Lego wygląda.
Jo, ty jesteś sam Lego.
<laughs> Nie każdego kolego stać na Lego.
No właśnie, nie wiem, na przykład to na bank jest.
No, a to się bawić innymi klockami z kibla.
Panu idealny narządek to był rządek. Rozpocznij koszenie.
Już? No.
O!
Ja cię kręcę.
Ale jaja.
Trochę nie docina, ale...
No ogólnie, bo ona ma zamiar tylko tak, wiesz, ten i wał później to dobić i ładnie. Nie, jest ogólnie jest super.
Gdzie jest kamera cofania? A jest po lewej.
No jakby mieć cały taki ten.
Nie, no nawet w sumie to...
Daj trochę w prawo może.
Nie wiem, gdzie jechać, kolego.
Dziwnie, bo lewą stronę bardziej bierze, a prawą nie docina.
No właśnie tak, ja będę trzeba reklamację jeszcze jakieś. Ale zobacz, tu rządek w końcu widać.
Mówisz? No mówię.
To w porządku jadę.
Kurde. Kurde no. Widzisz? A nie grzmisz.
Proszę bardzo, jakie to dużo ładne.
Teraz jeszcze raz w środku przodu. Boże.
Dobra, to choć pierdzielniemy w parę. O, trzeba włączyć.
Nie włączyłaś.
To się samo włączy, jak podniosłem.
No, no to raczej. Nie da się chyba tak szybko jechać.
Nie, nie mogę chyba trochę odpalić bardziej, trzeba dwójką jechać.
Jadzie dwójką, będzie dobrze. O.
Nie, to znika, tylko po prostu...
Przestań!
Nie wiem, czy nie jadę po tym rządku centralnie, ale...
No jedziesz, jedziesz, ale no innego nie mam wyjścia, bo ona tak dziwnie docinała. Ona ma tam wbudowane takie czujniki, wiecie, że do mijania.
Jo, omija, omija, stanowczo, no.
Także luz, nie ma się co bać.
Dokładnie, nie ma co się martwić.
Bez kitu, ciekawe ile dni będzie potrzebował na narośnięcie.
Pewnie rok.
O luju, no to trochę se pograć.
Nie.
Co nie będą żniwa.
Nie. No weź, bo to jeszcze raz przejadę.
Jadź. Tylko bardziej trzymaj się prawej strony, nie? Jak coś.
Cicho, bo jadę, będę miał.
Czemu nie włączyłeś?
Już włączyłem.
Bożeż ty mój herbaty zaparzę.
Nie no dobra, zaraz tego rządka, bo tak nierealnie. <laughs>
No.
Ale i tak tego rządka muszę kawałek, tak, że tak powiem, brać, bo...
Bierz mnie.
Nie no, sad to ogólnie jest ciekawy, ale chyba bardziej... O, to już duża Boscha słychać.
Zbieranie.
Pytałem się, będzie... Nie, już nic nie będzie hałasowania tam, chuja.
No mnie dzisiaj ja ten siedzę, siedzę, a nagle w chałupie. Wszystko na biurku. Zagaszarka.
Zagrzeszczarka.
Ale już koniec.
To dobrze.
Teraz tylko układać kostkę i chuja.
To dobrze. Myślę, że przejedziemy tylko silnik tak.
Weź to dwójką pierdolnij.
Pojedziemy trójką. Patrz, nie.
Też nie. Tylko później znika.
To opóźnioną ma te.
Boże. Naprawdę? Ja pierdolę, urwał kosiarkę bija mijakowo.
Dobra, kawałek już, żeby nie było, to mamy opędzlowane jak należy. Ale żeby to jeszcze było jakieś...
Fajne spodenki.
Dzięki.
Szkoda, że nie było męskie.
Wiem właśnie, jakoś tak, wiesz, pani powiedziała, że też mogą być. <laughs> Wiesz co sobie zrobimy?
Ty co ty kurwa, jakiś bambus ci rośnie? Co to jest jakiś baobab?
No.
Ja jebie, baobab na podwórku.
Bierz kompa i jadź.
Podjadziemy. No ta jo, co będę? Gołe krzaki sprzynał?
Gdzie jadziesz?
Na pole.
Które?
Tutaj.
Po co?
Bo chcę coś zobaczyć.
A, czy już ci wyrosło, tak? Już chciałeś popozbierać.
Tak. Będziemy teraz patrzeć, jak to rośnie.
A, cały rok.
Dobra.
Czy masz teraz miejsce na kompie, żeby nagrać? Czy ty możesz się przenieść?
Proszę bardzo, tu mamy dnia 30, trochę już sadzonki wyszły do góry bardziej.
Pozdro 600, jaka mgła fajna.
Ale to chyba jeszcze się do kosienia nadaje.
No. Ja pierdolę. To będą normalnie krzaki duże. Ej, fajny jest ten odblask słońca.
Ty wiesz co, bo ja muszę zobaczyć
Co?
jedną rzecz, bo mi tutaj jesteśmy na tym. A ja muszę samochodem pojechać na pole, zobaczyć, czy pole mi nie urosło przypadkiem. Ale chyba za wcześnie jeszcze, co?
Ja jebie, pojechał po krawężnikach, Boże bokiem. Drugi Adam, nierealnie grasz.
Zamknij się.
Unsub.
Zobacz, jak jadzie, to terenówka jest, to pójdzie.
Jo.
Pa.
Jezu. Farmer numer 1, kurde. Ty uważaj na baobaby.
Zobaczmy, czy nasza kukurydza rośnie. Kurwa.
Tu jest kukurydza, ta?
Tak, trochę przyspieszymy sobie czas jeszcze.
Wezwij pomoc. 500 euro. Ja pier...
A jak mogę teraz zmienić? Aha, Paweł 24, kwiecień. Czekamy. Zmieniliśmy cykl dnia i nocy. Mechanika, mamy teraz maj.
31 od razu.
Już można 20.
Boże, czy... Co to jechało, widziałeś?
O, zobacz, kukurydza nam zeszła. To jest kukurydza!
Rzepak. To jest rzepak przecież.
A może to rzepak jest? Kukurydza!
O skurwesyn. Ja jebie. Ty no...
Takich cudów to ja jeszcze nie widział.
Znaczy...
A zobaczmy, jak nasz
Jakby to było w rządkach, to jeszcze spoko. No, no.
Agrest tutaj jeszcze. Może to przewiniemy sobie do 31. Już.
Ta już?
No, teraz poczekamy do następnego ranka. <gasps> Krzaki są!
Kurwa, ale fajne.
No, zobaczymy.
Ten jak się cieszy. A kukurydza wiech puściła, susza. Czemu ty nic nie...
A jak?
Ej, no ale ty byś może wziął, dał jakieś nawozy w trakcie, czy...
Już nawożona była.
No a to oprysk?
No, płyty niepotrzebny, okologiczny.
No weź.
Czekaj, wezmę się, przeminę do następnego ranka. Dobra, teraz wsiądę sobie w pojazdy. Kombajn.
No chyba se żartuję, przecież tam jeszcze tylko masz krzaki, ale nie wypuściło owoca nawet.
Ta?
No tak.
Ale ja przemieniłem 2 miesiące już.
No to co?
Może będzie można już siądzie.
Mi się wydaje, że jeszcze nie. Powinno być widać owoce takie na tym czarne, porzeczki. Czy tam agrest zielony, kółeczka takie, ale... No nie wiem zresztą. O lol, jakie fajne krzaczki.
Wyjadę sobie, zobaczę co.
On...
Nie, chyba nie. Może to nie jest maszyna do tego.
Nie no, to jest na pewno to.
Ale nie no, to raczej do tego. Dobra, w takim razie przewijamy.
Trawa nam zaczyna rosnąć, ty.
To tam, gdzie nie skoszona była.
No, bez kitu, ale fajnie to wygląda.
Ej, zobacz, bez kitu, jaka tam zarosła chaszczami.
No. Ten jeszcze myśl.
Ty, sierpień, kukurydza zaraz będzie. Nie no.
Kukurydza wieku si.
Jeżeli by to było prawdą, to kukurydza będzie tak koło października w sumie, nie?
No ale zależy to kiedy ją siałeś, ty. Dobrze ją siałeś?
No, w sumie ciekawe, jak w zimę zasiał. No. Ty, urosła.
Ładno.
Ale to chyba jeszcze się nie nadaje, co?
Ej, ładna. A sieczkarnia to jak to w ogóle wygląda? Ej, kto ci będzie pojeżdżał?
Nie wiem.
Pracownik?
Miałem przystawkę do kukurydzy jeszcze.
Ja pierdzielę, fajne.
To widzicie, zamiast sadu mamy też jeszcze różnych kilka ciekawych rzeczy.
No nie, no nie może jedziesz ciąć kukurydzę.
Dlaczego nie?
No myśmy ją na kiszonkę mucić.
No dobra, to nie. A chcę zobaczyć, może na ziarko będzie można też, jedno pole. Tak na szybko.
Tak na szybko, kurwa, 2 godziny jazdy będzie teraz.
Nie, bo to pole to jest przy tym. Jadź szybciej. Bo nawet mogę rurę wysypową wysunąć. Widzisz?
Zaraz przypierdolisz w słup i prądu nie będzie przez cały tydzień.
Oj tam.
Naprawdę.
Kurwa.
Boże, nie!
A.
Nie, ja wychodzę naprawdę, cześć.
Cześć. My chyba już, Heniu, kończymy to. Kończymy to, bo nam się chyba miejsce kończy na karcie.
Wiem, dlatego chciałem, żebyś to skończyła. A kto będzie chciał, to wytrwa do kolejnego odcinka i zobaczy, co się stanie z kukurydzą.
No jeszcze 4 minuty. Tylko zobaczę, czy mogę kosić ją.
Nie. To daleko jest.
Nie.
Na pewno jeszcze nie możesz kosić. Na kiszonkę tak.
Jeszcze myślisz, że nie dojrzała?
Na kiszonkę będziesz mógł, ale nie teraz.
Zbierasz niedojrzałe uprawy, to nie chcę.
No, widzisz? Nic z niej nie zyskujesz.
Ciekawe, czy jakiś mod sieczki to jest.
Co to jest?
Sam sobie pojechał.
A, no coś tam niby jest. Jest!
No, ale w takim razie...
Ej, fajnie wygląda.
O, deszcz jeszcze padał, o panie.
Także luz.
W takim razie w kolejnym odcinku będzie próba zbierania agrestu i może kukurydza na kiszonkę, coś w tym stylu. Więc dziękuję za oglądanie, na razie, cześć.
Cześć.